I oto i on, najnowszy Ledger Nano S Plus. Zobaczymy, jaka jest różnica między dwukrotnie droższym X-em i jakie są tutaj, jaka jest tutaj przewaga nad regularnym, jaka jest tutaj różnica między tymi portfelami. Portfel kryptowalut jest bardzo ważną sprawą. Jeśli posiadasz kryptowaluty, radzę trzymać się na portfelu właśnie sprzętowym, hardware'owym. No też to zależy ile, jak masz pięć dolarów, no to, to, to sam transfer będzie cię kosztował, panie. No to, to, to ja mówię o to, jak masz jakieś znaczne sumy, prawda? Znaczne dla ciebie oczywiście, bo dla jednego może być znaczny tyle, a dla innego tyle. W każdym razie, w każdym bądź razie, napisz mi w komentarzu, jak to mówi, bo e, lubią mnie poprawiać. Sprawdźmy sobie, co kryje się właśnie w Ledgerze Nano. A kupić go możesz z linku w opisie. Odradzam zakupy na Allegro, eBay, Amazon, O L X, Facebook Marketplace, gdyż jest dużo skamerów, którzy potrafią nakombinować hardware'owo, software'owo w takim portfelu, zafoliować go tak jak ten widzicie, jest zafoliowany. To, to taka folię, to taką foliarkę kupić to nie jest problem. Wszędzie to, to kupisz, bardzo tanio i zafoliujesz, jest jak nowy. A nawet posuwają się do tego, że security sheet wypełniony wysyłają i ludzie wpisują te dane, a później wpłacają na to swoje krypto i te krypto później znikają. Także nigdy nie wpisuj jakichś haseł, które ktoś gdzieś tutaj były w pudełku czy coś takiego. Hasła wszystkie ustalasz sam. Od pierwszego do ostatniego sam ustalasz. Ty. Ty ustalasz. Nikt inny. Ok. Link w opisie to możesz sobie tam e, kupić, bo to jest link do strony producenta. Bezpośrednio od źródła kupujesz. No, link afiliacyjny to tam dla mnie wpadnie tam pięć złotych. No, może nawet nie. Jakieś tam grosze. Wiesz, zawsze to do przodu, żeby utrzymać ten kanał. No i dobrze, bo długo gadam. Otwórzmy sobie. Oczywiście sprzęt powinien być zafoliowany. To jest drugie wideo na drugi kanał, więc ja już go rozpakowywałem, ale wiesz, sprzęt powinien być zapakowany, zafoliowany. O tak jak ten tutaj. Widzicie, to jest wersja czarna, a to jest wersja biała. Są różne wersje, jeszcze mam kilka innych wersji, ale to już nie mogę tego, nie mogę wszystkiego pokazywać na YouTubie. Kwestia bezpieczeństwa. Ok, zobaczymy, co jest w środku. I tu jest napis Trust Yourself, czyli Wierz tylko sobie. No i to jest bardzo dobre. Ja bym nie wierzył nikomu. Tylko sobie. No i to jest bardzo dobra informacja na sam początek. To jest tylko taka informacja. Ja już go otwierałem, dlatego on tak wygląda, jak wygląda. No wygląda troszeczkę inaczej. Pójdziesz sobie na mój angielski kanał, to tam będzie otwarcie. Secret Recovery Sheet. I tutaj jest postęp, bo ostatnio jak kupowałem u nich, to te Recovery Sheet były większe. Teraz je tutaj zmniejszyli. To są te frazy, które wszystkie powinny być puste i ty je wypełniasz, nikt inny. Możesz sobie ustawić na dwanaście, na, na więcej, na dwadzieścia cztery. Ja zawsze ustawiam na najwięcej. Bezpieczeństwo u mnie jest na najwyższym po, poziomie. Jest trzy, jakbyś się pomylił. Oczywiście możesz sobie dokupić takie. No to nie musi, to, to taka kartka, nie? No dek, dekturka i dopisujesz. Ja polecam jednak e, z metalowe. No to jest, ten jest akurat aluminiowy. To tak też średnio, bo w, w razie pożaru też aluminium może się stopić. Ale e, ze stali nierdzewnej no to wytrzyma. Nie? Są jeszcze takie, sprzedają, e, że wkładasz do takiej rurki, która ci wytrzyma też i ogień, i, i wodę, no, w razie zalania czy, czy, czy czegoś. No bo po ustaleniu tego hasła no musisz je gdzieś schować. Do sejfu, no pierwsze, gdzie będą grzebać, no to sejf. No to sejf nie bardzo. Ja bym proponował gdzieś zakopać. Ktoś by ci ukradł. No to po pierwsze, nie zna pinu, trzy razy źle wpisze, może to wyrzucić. Um, używasz recovery sheet i już masz dostęp do swojego e, kryptu. Także nawet może wziąć sikierę i to przeciąć na pół, kupisz se nowy i recovery i działa, nie? Także to jest fajne. Dobra, to urządzenie damy na bok. Zobaczcie, jak jest małe, jak e, postęp poszedł, bo wcześniejsze wersje były dość większe, przynajmniej takie ja miałem doświadczenie. Co my tu jeszcze mamy w zestawie? A w zestawie mamy kabel U S B typu C, który jest dobrej jakości. Postęp jest też, bo jak kupowałem X-a, to ten kabel nie był najwyższej jakości. Ten widać, że jest taki giętki. Fajny kabel. Nie jest długi, no bo długi ci strasznie nie potrzeba, prawda? Z napisem L, Ledger. I radzę używać tego typu kabli. Gdybyś kupił jakiś kabel z jakimś takim w środku, nie wiem, pokazuje, ile bierze prądu czy coś, odradzam. Odradzam, nie wiadomo, co tak tam naprawdę tam, tam w środku jest, czy czasem nie ma jakiegoś e, tak zwanego backdoor, e, tylnego wyjścia. E, nie. Radzę po prostu zwykły kabel bez żadnych dodatków.
Co my tu jeszcze mamy? Bo mamy tutaj coś w bardzo pięknym kolorze. O kurczę, akurat w tym kolorze nie mam Ledgera, to sobie jeszcze kupię. Bardzo ładny kolor. I słuchawki też sobie kupię w tym kolorze. Podoba mi się ten kolor fioletowy. Co my tu mamy w zestawie? Słuchawki Buds muszę sobie kupić. Znaczy zamówiłem, ale to delay jest oczywiście. No to nie, nieważne, to nie jest na ten kanał. Naklejki Ledger. Gdzie ty sobie to nakleisz? I po co? No spoko, ale... <laughs> No nie wiem. <laughs> Okay. Co tu mamy? Use Care Regulatory Statement. Get started, czyli instrukcja obsługi. Więc, czy jest w języku polskim? Nie ma. Jest w języku angielskim. I chińskim, i rosyjskim. Polskim nie ma. Ale powinieneś się nauczyć angielskiego. No to przecież, przecież ja w dzisiejszych czasach. You don't need anything besides Ledger Live and yourself. Mhm. Dokładnie. I tak to wygląda. Secure your N F T, digital assets, secure crypto, secure everything. Dobra. Use care regulators. To, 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 dobrze, to to jest w zestawie. I teraz samo urządzenie. Samo urządzenie jest zdecydowanie małe. Ja już tą folię ściągałem, ona nie powinna tak <laughs> wyglądać. Ale no ściągnijmy, ściągnijmy jeszcze raz. Nie, nie wygłupia się z tą folią już, dobra. Bardzo malutkie. W wersji białej różne kolory są. Mam, mam inne kolory, ale od, otwarłem na razie tylko białą. No. Mm. Malutki. Jakość wykonania tego plastiku jest na niższym poziomie niż w wersji X. To definitywnie. Aczkolwiek. No jest nowy, no to jeszcze dobrze siedzi, bo ten, bo jak tu, jak tu mamy wersję X, która jest większa, to już tak dobrze nie siedzi. No ale to ona już ma swoje lata. E, różnice są wielkość gab-, gabarytowo wielkie. To jest ta druga wersja, to jest ta, ta tania. Definitywnie ciężki, ten jest super lekki. Wielkość ekranu, a propos, żeby włączyć, trzeba podłączyć do zasilania. Nie wiem, czy wszystkie tak mają, ale ten tak ma, że nie ma wbudowanej baterii. A X ma właśnie wbudowaną baterię. No, jasność ekranu jest zdecyd-, decyd-, zdecydowanie wyższa na e, podłączonym po kablu. Czy jak go podłączę po kablu, to się podjaśni. Szukałem ustawień, ale nie znalazłem. Nie.
I nie myśl, że moją pierwszą cyferką jest cztery, bo nie jest <laughs> ani jeden. Eee, czekaj, to już, to już ci dałem tak zwanego bonusa. A może jest? No właśnie. Mm. No i tak byś nie dał rady, panie kolego. Dobra. No i teraz trzeba go skonfigurować. Ale zanim go skonfigurujesz, yy, proponuję go uaktualnić firmware do najnowszego. Yy, po, po, podłączasz po prostu po kablu do, e, do telefonu aplikacja Ledger Live i tam robisz aktualizację. Później ustawiasz yy, ten recovery sheet, PIN, później recovery sheet i no i gotowe. Nie potrzebujesz komputera, potrzebujesz tylko twojego smartfona w zasadzie i aplikacji Ledger Live. I tyle. A jeśli chcesz odzyskać lub zrobić kopię, bo też możesz zrobić kopię zapasową, no to recovery sheet wpisujesz, to jest, zajdzie ci pewnie z dziesięć minut. Przyciski chodzą, powiem ci, jaka jest różnica, w którym chodzi lepiej. Intuicyjnie jest w, jest w X-ie, bo masz tutaj, o, bam, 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 bam. Nie? A tutaj jest z góry i tak trochę niewygodnie. Ale fajnie chodzą. Chociaż nie, nie wiem, czy to słychać. No nie jest to jakość wykonania, nie jest na najwyższym e, poziomie. Więc y, tu mamy tak, jest oczywiście jeszcze inna firma, która robi wielkie portfele. Gabarytowo to zobacz, to jest gigant. Jaka jest przewaga takiego giganta? Oczywiście link w opisie i dziesięć procent. Oni mają też inne, to jest akurat do N F T, ale, ale mają, mają też inne. Wielki ekran. Wielki ekran i masz piękny wgląd. Nie, w sumie to nie potrzebujesz włączać smart, smartego, smartfona. E, masz piękny wgląd do swoich e, assets. Ja sobie tutaj wpiszę. No raczej, ja się pomyliłem. Unlock. No i tutaj możesz sobie, ja akurat mam tylko trzy, e, możesz sobie tutaj e, patrzeć na swoje e, tutaj e, krypto. Taka jest różnica, no i jakość wykonania jest piorunująca, tutaj jest naprawdę, tylko on jest sporo droższy, dwa razy, nawet więcej. Ale jakość wykonania tu jest ultra premium. Ultra, tutaj no, uff, no plastik, fantastic. Ten już jest lepszy, X. X już jest, panie kolego, lepszy, czyli jaka jest różnica między Ledgerem X a Nano S? Pojemnościową nie ma. Tyle samo z tego, co wyczytałem, możesz e, władować różnych rodzajów e, altcoinów, czyli bardzo dużo, tam jest chyba ponad sto, to gdzie to wielkie ilości.
No tyle, że nie ma Bluetooth i wbudowanej baterii. No i w zasadzie tyle, no. Cała historia. Piękne urządzenia, które musisz mieć. No jeśli masz znaczącą ilość i nieznaczącą też, no zależy dla kogo, jaka jest ilość znacząca, a dla kogo nie. Bo to każdy jest inny. Yy, musi takie coś mieć z tego względu, że no budzisz się, wchodzisz na komputer, patrzysz, miałeś tysiąc dolarów, powiedzmy sto tysięcy, milion. No nie wyobrażam sobie mieć miliona i nie mieć takiego, takiego urządzenia. No albo powiedzmy, że masz tysiąc złotych i nagle nie masz. No i uciekło ci tysiąc złotych. No nie, no, no to no nie warto. No nie warto nie skorzystać z linku, który jest w opisie i, i spróbować. Oczywiście to wideo nie jest sponsorowane. Wszystkie te urządzenia kupuję za własne, ciężko zarobione pieniądze. I warto, no śpisz spokojnie.